Dzień dobry widzowie, zostawcie lajka i suba. Będzie piosenka pod tytułem Mama kuku kuku. Mama, mama, kupa, kupa, mama, mama robi kupę. Mama, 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 mama robi kupę na całym świecie. Nawet na obiad je kupę. Mama, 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 a do picia ma siku. La, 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 la. Nam, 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 bo ciągle pije wojanka i przez wojanka się robi siusiu, siusiu, siusiu. I sika do garna, a z tego garna wychodzi picie siu, siusiu. Haha. Be, i to będzie to, to co ona je. La, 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 la. Fajne to jest takie, tak, ha. I na, na, na. Będziemy właśnie dużo rzeczy robić, ha, ha. Mama nawet na całym świecie pokazuje, jak robi siku i kupę. I ma ciągle rany przez to, że robi wszędzie kupę i siku. La, ta, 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 ta. Ha. Ha, ha. Ha, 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 ha. To będzie nasza ulubiona ta piosenka z mamą. La, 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 la. Zostawcie lajka i suba, bo to nasza zdobycz piękna jak złoto, diament i emeraldy. Bla, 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 bla.
Bla, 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 bla.
Ha, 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 ha.
Bla, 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 bla.
Hi, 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 ha.
Bla, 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 bla.
Bła, ha, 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 ha.
Bla, bla, bla.
Podobała wam się moja piosenka?
I to też ja zrobiłam. Ja
Tylko postawcie oczywiście, że lajka i suba.
Ja też to robiłam, ogłaszam.
<laughs> Znowu ten rytm bla bla bla.
Ale teraz tylko uwaga.
Ale zostawcie lajka i suba koniecznie.
Bo ja, bo ja, bo ja po prostu zrobię tak. Tak zrobię. I was nie będzie.
A ja zrobię tak. Więc zostawcie lajka i suba, pa!